Jechałem przez góry i było minus dwadzieścia osiem, minus dwadzieścia dziewięć stopni. I taki wpadłem na taki genialny pomysł, że jak przekroczy barierę minus trzydziestu, to pójdę się wykąpać w śniegu. <laughs> Dla uczczenia tego. Ajejku, no ale zrobiło się minus dwadzieścia trzy, wyjechałem z tego najmroźniejszego miejsca i nie wiem, czy w tych warunkach ma to sens się kąpać, jest tak ciepło. <laughs> Minus dwadzieścia trzy. <laughs> W nóżki zimno. Kurde, nie było śniegu. To jest zamarznięty beton. <laughs> Ale i tak zmarzłem. Ale nie mocno.